Może niektóra część z was, może jakiś procent, pamięta dokładnie ten film.
Czy mamy zmar... Myślę, że to zmarły żółw przez chwilę, naprawdę. Mamy szkielety. Super.
<clears throat> Wiem, wiem, spokojnie, spokojnie kobiety. Spokojnie, wiem, że brzmiałem jak prawdziwy facet, okej? Spokojnie. Wiem. Koniec braw, koniec braw, koniec! Wydany coś koło, nie wiem, dwóch, może półtora roku temu. Z pierwszego filmu Sons of the Forest, a nawet nie będę rozmawiał o The Forest. Bo jest naprawdę yy, już no, no The Forest to już stara gra. Sons of the Forest nie jest aż tak starą grą, więc zaczęliśmy ją nagrywać. Lekkie opóźnienie. Ale to nie teraz, bo teraz wam wyjaśnię wszystko, co na temat. Słuchajcie, serię rozpoczęliśmy z Filetem, Martizem, Kiksuchem i mną. Może właśnie niektórzy z was pamiętają pierwszy odcinek z tej gry, ale no to było troszeczkę dawno. Dzisiaj właśnie rozpoczęliśmy ten wielki, yy, że tak powiem, no... Yy, jak się mówi? No, że są takie, nie wiem, horrory na przykład i to jest... Ma o, maraton! Maraton Sons of the Forest, słuchajcie, znaczy nie, nie, nie taki maraton, ale można tak sobie nazwać, bo w sensie, w sensie teraz bierzemy się cały czas za właśnie Sons of the Forest, ale też tam w, gdzieś tam w, po cichu jest tam nagrywany gdzieś tam w, e, gdzieś tam wiecie, w tyle jakieś inna giereczka, także, ale głównie skupiamy się teraz na Sons of the Forest, także mam nadzieję, że jakoś fajnie to przyjmiecie serię, aczkolwiek, em, no słuchajcie, no na samym też tutaj odcinku też powiem, że dajcie znać w komentarzach, tak dokładnie dajcie znać, czy bardziej chcecie, żeby była gra płynniejsza, taki, no, płynniejszy, czy, znaczy płynniejszy, że ze słabszą jakością, ale że szybciej chodzi, czy ma więcej F P S-ów, czy mniej F P S-ów, a lepsza jakość, bo dla mnie chyba lepsza jakość jest lepsza, ale to wy zadecydujecie, więc, więc dajcie znać, e, dajcie znać w komentarzach nic niżej i ja postaram się to zmienić, więc no. Chciałem podziękować oczywiście też Filetowi za to, że pomaga mi tutaj z montażem, e, w drugim odcinku pomaga mi z montażem. E, staramy się właśnie robić to jak najlepiej, jak, jak potrafimy. Uczymy się też dopiero co z Adobe After Effects też korzystać, bo e, w poprzednich filmach e, korzystaliśmy tylko i wyłącznie z Adobe Premiere Pro, ale teraz już coraz lepiej nam idzie, także słuchajcie, zostawcie obowiązkową subskrypcję oraz łapkę w górę oraz komentarz, więc e, co nam daje tutaj motywację do działania. I co jeszcze? Słuchajcie, ogólnie to plan jest taki, żeby na początek samej tej gierki Pójść do jakiejś kopalni, coś tam może jakieś itemki pozbierać. A w późniejszych tam czasach może po jakiś pistolecik, no nie wiadomo, nie wiadomo, słuchajcie, ja już wiem, co jest grane, ale to wy dopiero będziecie wiedzieli wy tutaj e, w następnych częściach, prawda? Także sobie obejrzyjcie do, do końca, dokładnie słuchajcie, co się tam dzieje. No i plan jest taki, osiedlimy się ogólnie. Eee, no i zrobimy sobie tam jakieś takie plany i będziecie to mieli wszystko, będę tam mówił, e, co tam dokładnie się działo, nie? Także no, trzymajcie się i miłego oglądania, cześć. Dobra panowie, mamy, mamy bardzo ważną misję do zrobienia, tak?
Ja też mam napis.
Mamy misję, żeby Szymon schudł, rozumiecie?
Biedny Szymon.
Dobra. O, dobra. Edward Puffon. Weeks Missing trzydzieści jeden. Barbara Puffton. Virginia Puffton.
O! O!
Site map. Dobra widzowie, lecimy.
Inna cutscena.
<clears throat>
Inna cutscenka jest.
Jaka pod wodą, to na plaży się zrespiliśmy, jeśli jest pod wodą.
No. Ale fajnie.
Dobra, lecimy. Co się dzieje? Oni spadają stąd. Ten nie wytrzymał. Spada. Może go złapię. Nie złapałem go jednak. Do wody. Co ja muszę stąd wyjść? Nie. A ty próbuję wejść. Czemu on nie pójdzie naokoło? Co za idiota, chłopie. Co imbecyl. Przecież sobie jest wyjście na... Dobra, przeżyłem. Wiesz, jesteście czy nie?
No.
Tak.
Tak, jesteśmy.
Bez najdów.
Mhm.
Tak, tak dla pewności, Szymon, tylko. Rozumiesz sam. Ale mamy dużo lepszy spawn.
Co to jest, kurde?
Jest jakiś typ. A ciebie kto tu zapraszał? A nie kumam, dlaczego nas tego ogłusza nie zabił. Jakbym mógł go teraz zabić, nie?
Ej, co tu jest tam? Ej, co, a, tu to jacyś ludzie powieszeni.
Tak.
Czołgasz się jak wieprz.
Twój stary się człowiek wieprz.
Okej, przepraszam.
Open emergency. <laughs> Siema panowie. Tutaj zebraliśmy wszystkie rzeczy, wszystkie walizki zlutowaliśmy, no i postanowiliśmy, że ruszymy poszukać jakiegoś miejsca na bazę, bo tu już Ziemniak w ogóle chciał iść do jaskini od razu tryhardować, ale ja powiedziałem, że spokojnie, spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Więc ruszyliśmy, ruszyliśmy po prostu szukać jakiegoś ciekawego i fajnego miejsca na bazę. No i raz znaleźliśmy coś ciekawego, ale było, chłopaki się powiedzieli, że nie, coś innego. To w takim razie poszliśmy, poszukaliśmy jakiejś drugiej i drugim razem już się udało i tam się zaplanowaliśmy osiedlić. Tu parę rzeczy zaczęliśmy tam sobie rozplanować, jak to by wyglądało wszystko, jakieś tam płoty i tak dalej. Wszystko, na wszystko przyjdzie czas, tak? Jak to mówię ludzie. I potem działy się różne ciekawe rzeczy, także oglądajcie.
A ja, jak mam nie ga- jak mam nie gadać?
Jo! Tak! Patrzcie to!
Tutaj też mister Ziemniak znalazł bardzo, bardzo, ale to bardzo potrzebną rzecz nam na przyszłość i na teraźniejszość. Ym, Jest to oczywiście wózek golfowy, ym, który jest niezbędny do przemieszczania się do różnych jaskiń i tego typu, e, że tak powiem, zadaniom. Do tego użyliśmy właśnie poszukania tam, zobaczycie jakieś rzeczy, ale to jest bardzo ważne, że znaleźliśmy e, ten oto właśnie wózek. Ej, ale miejsce, Kiksu, o
Jak?
Stój, stój.
chłopie!
Moment.
Ale siekiera!
Ej, idealnie nas czwórka jest.
Podjedziemy po nich. Siadaj.
Jak to się, jak to się jedzie?
Myślisz z tyłu.
Wywal tego cwela, on pobiegnie za nami.
Nie gadaj, debilu.
E, nie gadaj.
Ja pierdzielę, przepraszam.
Debilu, czekaj na mnie, kutasie!
Ej. Bo ja nie wiem, ja nie ej.
No, ty nie wsiadłeś?
Ej, tak nie gadaj.
Ej, dobra, ej, ja mogę to schować, bo mi się gościu to cały czas pokazuje, ta szuja! No zamykam to.
Jak mam włączyć krótkofalówkę? Chyba nie rozumiem tego.
Jesteś?
A to ma paliwo czy nie? Ma.
BASTEK?
No nie no, celuję na krótkofalówkę
I ma falówkę.
Kiksu, wsiadaj.
i jest wyposaż tylko.
No to kliknij L, kliknij L po prostu w tym. Znaczy wiesz, nie w ekwipunku.
Wsiadaj.
Kliknij L.
Nie działa. A nie, dobra.
L, L. I teraz powiedz coś.
A nie, nie wyskakujcie na jakiej będzie.
O, ej, tutaj jakiś obóz, stój, stój, stój.
Gdzie?
Jakiś obóz jest tutaj, obozowisko.
Jak ty jak wyszedłeś?
Nie wyszedłem.
Nic tutaj ciekawego nie ma.
No rzeczywiście, nie powiem ci, tak nie było nic ciekawego, że...
A co tam niby miałeś? Co niby masz?
No jakieś takie pierdoły, ale przydatne.
A, trup mnie dotknął po główce.
Uciekaj. No. Miło z jego strony, nie?
Patrzcie to.
Ej, duża ta mapa.
A jak ty widzisz mapę?
Co wy na to?
Pod M, ale tutaj nie możesz.
Ale fajna miejscowa, ty!
E, co wy na to?
Ja nic nie widzę. Potem patrzę się tylko.
Kanibal przed nami, przyjedziemy go, patrz to.
Ej! Ej, jakiś dym tam, ten, dym, dym tam jakiś.
Właśnie widzę ten, ten dym mi się
Dobra.
Gdzie?
też, też.
Wy- Wysiadajcie.
I fajna miejscowa, ty, chłopie.
Fajnie to wygląda.
Ej, no, o kurczę, no, ja bym się tutaj osiedlił.
Ej, weźcie mi krycie, muszę a, w ustawieniach coś zrobić.
Dobra, się kawałek przyjada. Jestem ciekawy, jak to się, jak się jeździ.
Oj, tutaj kolejny dym. Dwa dymy są wokół.
Mm, to ciekawe. To ole drifty można tam zapierdolić.
Ej, a ma, ma...
Ty kanibala przyjechałeś?
Ole drifty, ku... Człowieku, serio?
No, kanibala przyjechałem.
Uważaj, uważaj, Kiksu.
Słuchajcie! Tak, dobra. Słuchajcie, ogólnie teraz zobaczyłem, na górze zobaczyłem, że to się naładowało. Jak świeci słońce, to jest tu jest ten y, panel słoneczny, znaczy wiecie, mm, to się ładuje poprzez słońce. Kumacie, o co chodzi?
Faktycznie, no, no, no.
To jest goat, czyli można, mogę sobie nawet drift robić. No to gościu, goat. goat.
Ej, pomóżcie mi, bo to jest obóz, to jest obóz. Zlutujmy go szybko.
Dlaczego tam poszedłeś?
Ja, ja jadę po ten obóz, ja jadę po ten obóz.
Prowadzę go do nas, prowadzę go do nas.
Polecam. No jest kanibal jakiś.
A mnie goni.
Ja w niego, ja w niego wjeżdżam chłopie za chwilę. O, jest jakiś penis kolejny. Wjeżdżam w niego. Mogę go potrącić? Czekaj, bo ja tak się boję się, że drzewo jadę. Ale to jest szybkie tak, hamowanie. To jest cool. Pa, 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 pa!
Trafiłem go w nogę.
Odejdź!
Bez nogi jest.
Dobijaj go.
Bigo, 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 póki leży! O, żeś mu łeb odjechał.
Ła! A dostałem w ryja! Ja mam zero H P.
Przepraszam. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra.
Chciałem go zabić.
Ja się muszę uleczyć czymś. Leki? Nie chcę marnować leków.
Ej, ale ta dzida jest broken.
Dobra, czekaj. Coś, jakieś ognisko musimy rozpalić tutaj. Dobra, czekajcie, ja rozpalę ognisko tutaj.
Dobra. Ej, ta dzida jest strasznie
Ej, ja tu plandekę.
Jak to się dokładnie robi, ty?
broken.
Improvise... Dobra, spoko. Jakie można było robić?
Biegnie na mnie.
Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to jest mądry po-, pomysł tutaj mieć bazę, szczerze.
O, tak. Czemu?
No bo są dwa obozowiska, dostaniemy hunty. Jak to działa, tak jak w The Forest.
No i co z tego, gościu? Będziemy mieli jedzenie przynajmniej od kanibali.
Ja miałem obok... Okej.
Dobra, ja mam jakieś jedzenie, czy nie? Musimy ptaka upolować jakiegoś, ptaka.
A- Albo kanibala dopiero zabiliśmy.
No to dawajcie jego ciało. O. Ja nie mogę podnieść. Dawaj tamtych bierzemy. O, patrz. Dobra, przejeżdżam go. No to w dupie. Czemu nie skręca? Dobra. Potrąciłem trochę ją. Drift.
E, poczekaj, bo...
Cyk. I dobita.
<laughs> Jak to zabawnie wygląda.
I jeszcze raz. Dobra, chyba, chyba leży. Dobra, idę po kolejnych. Dobicie ją, dobicie ją. Dobra, dobra.
Chodź tu!
O, wow! Ej, dostałem w pysk! Pomocy. Nie żyję, nie żyję. Ja pierdzielę. Pomocy, błagam.
Bro.
Chodź, pomóż mi!
Gdzie jest samochód?
Pomóż mi, Martis, aha.
Kunda.
Proszę.
Próbuję, próbuję.
A ty, Kiksów, co robisz?
Ej, szybko, bo jestem, ja mam pół czaszki już.
Szukam skorupy żółwia.
Chwilę, szybko, proszę. Dzięki. A to nie wiem jak coś. Leży człowiek. A gdzie samochód?
Drugi gdzieś był. A, rzucił się na mnie.
A tam. Pojechał gdzieś ty.
Pies.
<gasps> Ej, ta jest. Sarna. Poluję na nią. Rzucę w nią. Jak się robi włócznie?
Idę do tego obozowiska, idzie ktoś ze mną, bo tam mogą być fajne itemy.
Dobra, ja idę, ja idę polować ten sarnę, gościu.
Ja chcę odtegować na ten samochodzik. Do naszej bazy.
Bo jeszcze te. Berries. Jagody. Tylko sobie strzela z palca z tego. Nie, nie wiem, co to jest.
A, ja strzelam z ucha.
Ja, no, imagine nie.
To jest słabe. Tak. To jest słabe obozu.
E? Mam wiewiórkę do jedzenia? Aby nie? Nie! Nie! Trójka jakichś pajaców.
Ja mogę jeść kanibali.
Dostałeś się?
Martis, chodź, wracamy się. Jeszcze drugie nas czeka do zlutowania.
Co ty, Kiksów, tam robisz, powiedz mi?
Starali się.
My budujemy Imperium Rzymskie, oni przechodzą grę.
Okej. No i, no i podoba mi się.
Mi też się podoba.
Jak ja byłem na jakiejś łódce, a nic nie znalazłem w tej łódce.
Dobra, ja idę pocierać trochę drzew. Drzew. Drzew.
Ja idę zlutować szybko. Idziesz ze mną?
O, kolejny jest pajac.
Martis?
Jak on jest to?
Ma...
Ole P, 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 R, P.
Siusiak.
Dokładnie. No i w sumie to większość czasu nic nie robiliśmy. Poza tym, że chodziliśmy, zostaliśmy zabijani przez kanibale i szukaliśmy jedzenia. Kikstuch szukał żółwi, żółwia, aby dostać z niego skorupę, abyśmy mogli zbierać deszczówkę i pić z niej. W sensie tak, żeby była po prostu bez bakterii. A ja się w sumie opierniczałem, a chłopaki poszli coś tam robić. Więc poszedł plan na zbudowanie płotu. Więc zabraliśmy się do zbierania drewna.
No jest G.
Zobaczmy.
A tych lin nie dawajcie.
Potem po okazji zbierania drewna w końcu udało nam się zbudować pierwszą, póki co bazę. Zbieraliśmy drewno i w sumie to nic po, poza tym. Poza tym, że zostaliśmy właśnie zabijani przez kanibale i tak dalej. Ale udało nam się zbudować taką, no niby bazę. I dalej było coś tam zaplanowane i zaczęliśmy budowę płotu, bo Ziemniak jednak wymyślił, że najpierw budujemy, budujemy bazę, żebyśmy mogli gdzie spać i tak dalej. Więc teraz przyszedł czas na płot.
Chodź, BASTEK, ja cię zaprowadzę, chodź do mnie.
Nie, dobra, ja pojadę, ja pojadę tym. Czekaj, wodospad, bo jest tutaj wodospad.
Gdzie mi pokazuje, gdzie mi pokazuje powietrze jakby, a jak jestem pod wodą?
Właśnie nie wiem, chłopie.
Tutaj wsiadłem w wózek golfowy i pojechałem w poszukiwaniu wodospadu, aby móc się napić czegokolwiek, bo nie chciałem marnować napoi gazowanych, żeby po prostu mieć je na później, na jakieś w razie w sytuację. Pojechałem, ruszyłem, znalazłem, lecz niestety woda z wodospadu była trująca, więc znaczy nie trująca, tylko po prostu spadu była trująca, więc znaczy nie trująca, tylko po prostu z bakteriami, więc nie da się jej tak cały czas pić, bo w końcu się truję i niestety padnę na nogi. Sarna! Daj mi pokarm. Oskuruję ją. Mamy skórę oraz i mięso.
A ty co? Odpoczywasz? Nie. Idziesz do pracy, człowieku.
Czy on nic nie robi prawie.
Nie! Zjadłem jakąś rękę.
O, jest wodospad, dobra. Chyba działa. Nie! Co jest? Chyba zdrowy jestem.
Um.
Chyba mogę z niego pić.
Okej, dobra, to wiesz.
Dobra. Jak tu pić? Halo? Mnie ciągnie? To mnie ciąg. O. O tak.
Ogólnie kliknąłem lewy i dostałem lag. O, dobra, jest.
To jakaś trucizna jest, ty. Dobra, napiję się do końca.
Do końca.
Do końca! Do końca!
Ile można mieć patyków Max?
Chyba z milion?
Nie wiem.
Z jedenaście chyba. Na pewno, na pewno jedenaście.
Skąd mam wiedzieć, ile mam?
I pokazuję ci w I Q?
E Q.
No właśnie patrzę się na to i nie wiem, nie? Pokazuje mi. A nie, pokazuje mi, że mam dwadzieścia.
Serio?
No.
To nie wiem, ile może być maksymalnie. Może dwadzieścia?
No, raczej dwadzieścia.
A robimy kilkopiętrowy, że jakby, że pa teraz ten piętro, które ja robię, jeszcze jedno?
Możemy.
Dobra. Bastek, bo twoje logi spadły w dół, tu jest... Ile logów? Tu jest pięć logów.
Yy, tylko? Jak ja ich chciałem, chyba z osiemdziesiąt ich powinno być.
Dobra.
O kurde!
Będziemy mieć złe.
Ale się obsrałem.
I nie wiem, nie dostałem jakoś tego. Skorupy żółwia. Już zabiłem jakieś dwadzieścia żółwi, nie? Co mam zrobić z tym deadboardzie, żeby dostać skarb?
Muszę tak zrobić.
Uuu, jaki blok już powstaje. Siema, weź do pracy, chłopie, a nie, a nie tam stoisz. Plecek ich tu.
Wiem, patrzę, patrzę się na niego dosłownie, chłopie, jak plecy.
A nie, bo to kamień był.
No.
Jeszcze plecy tam.
Co on robi? Chyba idzie sobie do tyłu.
I mam pewien pomysł, tylko nie wiem, czy to działa. Może da się zwiększyć wydajność tego wózka. W taki sposób? Nie da się, okej. Mm.
Kanibal umie pływać, czy nie?
Nie. Chociaż chyba niektóre w sumie nie wiem.
No. O. Czyli w teorii jakbym zrobił sobie dom na wyspie, to by nikt mnie nie złapał.
Znaczy jest tratwa ogólnie, nie? Jest taka tratwa i tam.
No ja wiem, widziałem, pa patrzyłem do tych, do craftingów.
Mam jakiegoś typa, który się masturbuje pod naszą...
<laughs>
Właśnie, właśnie go przejechałem.
On jęczał pod naszą bazą autentycznie, hopie.
No i został potrącony przez to. Selece, selece, selece w klapkach Nojka. Mm, mm, życie jak bajka.
Ej, dobra, to jest jakieś rozwalone.
Szerokowy.
Czemu ja nie mogę tego budować?
A drzewa się respią, czy nie?
Ha.
No to fajnie chyba, nie?
Ej, dobra. To jest crazy. Czemu ja tego zbudować nie mogę? L S F.
Chyba ja ptaka biję jakiś dwudziesty raz, on dalej żyje, chłopie. Leży na ziemi i nie wiem, nie mogę go zabrać. Jak go biję, to to jak rok. Widzę.
Słyszę jakąś dziwkę. Dobra, cyk.
Rozwalone to.
Wow! H P to jest to czerwone, tak?
Tak.
Jak to zregenerować?
Eee, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Tabletkami.
A, właśnie mam chyba coś takiego. Leki. Gdzie jest? Ale samo mi się też powinno zregenerować po czasie, nie?
Chyba nie.
Jak to nie?
Bo coś... O, ej, ej, Virginia, Virginia przyszła, jak, jak ona to ma?
Bez kitu byś tak zrobił sobie.
Hej.
No, Virginia.
Vanessa? Ona ma...
Jak się rzuca kłodą?
Ona ma cztery nogi, chłopie, ty.
G. Tylko łatwo jest ją przestraszyć.
No właśnie, ona podbiegłem do niej, ona posz- pobiegła, uciekła.
Musi chyba jej coś dać. Żeby...
Biega sobie.
Jakieś tam kwiatki chyba.
Ej, mam czwarty level po prostu budując.
Crazy? Ale nie zabijajmy jej, nie zabijajmy jej, nie?
Ja mam piąty robiąc cokolwiek.
Nie jest, chłopie, ona jest od fabuły, no to, to jest część, fa część fabuły, więc
No wiem. A co jak ja bym ją zabił?
jak ją zabijesz, no to... Bo jej nawet nie zabijesz, ale nie wiem, nie.
Nie, da, da się ją zabić, da się ją zabić.
Okej. Wynalazłem technikę ten, e, jak przenosić kłody.
Jaką?
No wystarczy rzucać do przodu i...
E, po wodzie.
No.
Jak ją zbierzesz, to nie możesz jej in- instant rzucić tego. A nie, możesz. Czy, czy możesz? Jak ziemniak ty przepowiłeś te kłody?
No sam się tak robią.
Co? Możesz po prostu się samo zrobi, chłopie też.
Ja przy... A, dobra.
Co ty budujesz, Kiksu?
Taką platformę.
Po co?
Nie wiem. Tako.
No w sumie dobra. Idziemy spać?
Tyle to nie ma.
Świetnie może.
Co za cymbał. Gdzie ty, Kerwinie, rzucasz te kłody? Gdzie ja ci kazałem? O, elo! Przyszedł znowu, patrz. Czekaj, pomału do niej podejdę, hej. Może od odłożę ten, siekierę. Siema. Nie, znowu, czekaj, może prawym. Nie, poczekaj.
Ale seksowno.
Ty, ty, ty dymałem? Hej.
No Kelvin to idiota, chłopie. On do mnie podchodzi i nagle...
Co? No je?
Z...
Hej.
Nie, jeszcze raz do mnie podejdziesz, Kelvin. Po co ty to zbierasz, ty idioto?
Spokojnie, dziewczyno, nie bój żaby.
To jest idiota.
Nie, dobra, fajnie spadło.
Nie zbieraj tych kłodów, ci spi.
To jest tak ciemno, ja nic nie widzę, chłopie. Ej, bo ja mam czarny ekran i nie wiem, gdzie ja jestem, chłopie, nie?
Bo ja tak nic nie widzę.
Jesteś wieprzem.
Ja wszystko widzę.
Ja bardzo mało widzę. Bardzo, bardzo, bardzo mało.
Ja wszystko.
Ej, a światło tego?
Dobra, dałem sobie gamę na to.
Uuu, patrz, to ma reflektory, ty! Ale Sigma, dobra.
Teraz to coś kopiemy z flashbanka, zrobię jakiegoś.
No, się włączę, ale jak siądę?
Ej nie, te budowanie jest takie rozwalone, przysięgam.
Szymon, widzisz teraz?
Uuu, to jakieś światło, chłopie, widzę, nie? Ciemność i jakiś księżyc, nie? O! A nie, to ty jesteś w tym głównie. Dzięki. Ale jak coś już widzę, ten. Bo mam... Gamę sobie dałem.
No i
Cicho.
O, znowu ona przyszła. Siemaneczko wszystkim ludziom.
Pozwoliłem jej tu w ogóle przyjść? Kto mnie uderzył? Kelvin walony. Dostał kłodą w łeb.
Znowu uciekł chłopie. W sumie...
Ja chyba fileta zabiłem. Nie, jednak nie.
Co cymbał?
Się...
Shit,
E!
O, hej Filip.
zapomniałem o nocy, przepraszam.
Co za cymbał? Chodźmy spać, tak. Cool. Cool.
Przepraszam was.
Gdzie jest Plandeka i namiot? I will go, go.
Zapisz.
Lay, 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 I've been, I've been it.
Chodźcie spać.
No uspokój się, gościu, nie mogę.
Ja śpię.
O, mogę to. Dobra, czekaj, zapisz sobie tylko. Nowy zapis, cyk. Tak. Lady, I've been...
To nie śpi.
Dobra, śpimy, śpimy, śpimy. Halo, hej.
Mnie ciągle rozłącza z lulania.
Co?
Czemu jeszcze raz?
Wiesz co?
Jeszcze raz.
I czemu takie fioletowe to jest?
Nie, już nie.
A?
Jeszcze raz, szybko, szybko, szybko. Dawajcie. A, bo te... O, bo oni są.
On tu się...
A, bo oni są.
Fuck.
O kurde, ich tu jest.
O!
Jestem giga głodny.
Walek na dziurę.
Ja też, ja muszę się napić.
Walek na dziurę. A, bo oni są ten. Dobra, ja biorę wózek, gości, wjeżdżam w nich. Czekajcie, szybko, szybko, szybko.
Dajcie mi sekundkę, tylko muszę coś zjeść, bo zaraz zdechnę z głodu.
Ja pierdzielę. Wjeżdżam w niego. Dostali, dobra. Ała.
Czy nie mam nic do żarcia? O, mam.
Dobra, rozjeżdżam go jeszcze raz.
I...
Oni tak, oni tak łatwo się nie dają. No i zdechłem. Oni po prostu ten. Oni po prostu tak wpadają w nich i po prostu nie przewracają się, oni po prostu tak stoją.
Ja, ja też zaraz połowy nie mam.
O! Siema.
Połowy nie mam już. Nice, dzięki.
Kiksów, ty się po prostu bronisz. Bij go, chłopie.
Nie, bo on mnie zabije.
Chwilę, żyjesz?
Bij go.
Tak, tak.
Dobra.
Ja muszę się ćwiertkować.
O! Ja pierdzielę.
Już i, idziemy, idziemy.
No ten lider jeszcze, dawajcie.
No nie, do czemu ja?
On zdycha już.
Ostatni przyszłem.
Już <clears throat> myślałem, że cię zabiłem chwilę, sorry. No chodźcie spać teraz.
Nie, luz, luz.
Strollowali trochę. Co?
A on żyje jeszcze.
No ożył!
Ja tyle.
Dziwak.
Już nie żyję.
Weźcie mu głowę odetnijcie.
Teraz nie żyje.
Na pewności.
Chodźmy spać! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Teraz może, halo?
Pewności.
No i teraz w końcu. I nareszcie po ciężkich walkach z kanibalami udało nam się dojść do kolejnego poranku. W sumie to nic dalszego nie planowaliśmy, ale już mamy tam rozplanowaną dalszą budowę, em, co będziecie już widzieli w kolejnym odcinku z Sons of the Forest, więc oglądajcie dalej.
Virginia, no mamy ją już.
Mm, już dawno, dawno. Ej, dobre drzewo rosły, patrzcie, z tych korzeni.
Pnij.
Ej, zróbmy sobie wyprawę po lepsze itemy.
Ryj fiksy. No ale to w następnym odcinku, nie? Dobra, to było na tyle, widzowie, póki co mamy tyle.
Nie, nie.
Ja sobie nafarmiłem ósmy level um, siły, jak możecie zobaczyć w prawym dolnym rogu mojego ekranu, nad mapą. Jestem bardzo głodny, ale to akurat nie wnikam w tym momencie. E, słuchajcie, no i mi się podoba póki co gierka, naprawdę mi się póki co podoba, bo nie dość, że mamy siłę, to jest, to jest bardzo fajne, bo to wpływa na to, ile pewnie zadajemy naszym oponentom, e, wpływa na to, jak szybko tniemy drzewa i tak dalej. Co jest naprawdę ciekawe i bardzo fajnym wymysłem, jeśli chodzi o właśnie twórców gry. E, no mi się póki co bardzo podoba, nie wiem jak, nie wiem jak wam panowie, jak wam się podoba.
Mi też się bardzo podoba.
Bo dla mnie jest golden, tak szczerze, nie, naprawdę.
Bardzo fajna.
I mi się wydaje, że z, z tej gry naprawdę będą, mi się wydaje, że nagramy jakieś parę takich właśnie poza takich odcinkowych, takich yy, na przykład co sądzimy na temat tej gry i tak dalej, wiecie o co chodzi.
Lepsza niż The Forest, naprawdę.
Takie, takie obok, wiecie, takie nie fabu fabularne odcinki, tylko takie, wiecie, coś, coś obok, nie? Ehm, także dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbijać na Discord o subskrypcji kanału oraz łapce w górę oraz komentarze, jeśli chcecie, żebyście dali znać, czy wolicie jednak, żeby była bardziej płynniejsza gra, e, ale jakby z większą jakością, czy żeby była płynniejsza gra, ale z słabszą jakością troszeczkę, bo póki co zobaczcie, jak to wygląda. Ehm, a bardziej płynną grą to po prostu zobaczycie na następnym odcinku, bo ja nie wiem dokładnie, jak to wygląda, a póki co nie chcę nic sprawdzać. Także w następnym odcinku planowane jest, żeby oswoić już Virginię tak w pełni, e, żeby dokończyć ten cały nasz tutaj, ten blok taki e, mieszkalny, e, żeby już e, zrobić ten, ten, tą skorupę żółwia. Pewnie ogarniemy pistolety oraz e, jakieś tam inne takie przydatne bronie, co nie? Tak czy nie?
Tak.
Dokładnie.
No i klasa. Dobra, trzymajcie się, widzowie, cześć.